Tak było, jest i będzie, mówię wam.
P, ale nagle obrywa strzał i bez słowa zawraca. Strzelacie do mnie, to wychodzę. A snajperem okazuje się Joey, który koniecznie chce zemsty za to, że Popeye zabił jego ukochaną dziewczynę. Tą, którą zostawiłeś na jego pastwę? A gdy Olivia próbuje go powstrzymać, Julian grozi parze pistoletem, więc marynarz się na niego rzuca i nakopuje mu rękami do puszkę i grozi, że zabije Oliwię. O nie, jeszcze nie doszedłem. Ale niuńka rozdeptuje mu
Patrzcie, co ja robię teraz.
Wieczorów later, gdy Wazowski wraca do domu, jego pubencja trzyma w rękach list, na który czekali od dawna. Dostał się do Hogwartu i okazuje się, że przyjęły go pały fan. Myślu. Martwi się, czy Maddie pasuje przeprowadzka, a ta odpowiada, że chętnie mu się odwdzięczy.
O! Co ja mam z tymi gaćmi? Oh my god. Ale napięcie.
Z napisem substancja i rozpoznaje ją jakiś stary pasztet z przedszkola, od którego bierze zmoczony w kajkach oraz pa... Coś czułem, że skusi się jednak na tytuł tego filmu. Dzwoniąc na podany numer i składając zamówienie,
I w czym ja mam teraz trenować? Aaaa!